Ewa i Łukasz, kierowcy tira, podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. My właśnie w drodze na e, drugi załadunek, drugi z trzech, e, które mamy zaplanowane. Także zostało nam do tego miejsca drugiego załadunku jakieś niecałe dziesięć minut, więc już jesteśmy blisko. Będziemy pakowali, prawdopodobnie na tej firmie zawsze pakujemy silniki samochodowe i pewnie będzie tak samo tym razem. Także zobaczymy. W trzecim punkcie prawdopodobnie też zapakujemy coś. Nie do końca wiem, czy to będzie silnik, ale coś pewnie z motoryzacyjnych tematów, bo to taka firma, która, która też, którą też znamy i tam przeważnie ładujemy tego typu rzeczy. Więc co, my lecimy sobie na spokojnie. Mysza tutaj ogarnia temat. Tak, e, także, także za chwilę wjeżdża z buta na firmę, parkuje pod rampą. Ja w tym czasie ugotuję rosół, może jakiś czy coś.
Nie, nie, ja nie jestem taką specjalistką. Nie, nie, to Łukaszka tematy.
Dobra, dobra, dobra. No, ale o gotowaniu moim nic nie powiedziałaś, że ja jest, że jestem specjalistą w gotowaniu czy coś, tak? No.
Eee, jesteś, jesteś zdecydowanie.
<laughs> Ja jestem specjalistą w jedzeniu.
Wodę najlepszą gotuję pod słońcem, naprawdę.
Tak. Tak, a specjalistą jestem w degustowaniu.
Oj tak.
Więc tak, to jest moja, moja działka.
Raging through the streets, we won't back down. Raw power surging, we run this town. No rules, no limits, we break.
I spakowaliśmy się już. Okazało się, że na tej firmie zabieraliśmy dwa punkty. Zmiany, zmiany, cały czas zmiany. Tak jak nieraz tutaj u nas właśnie się działo, że no szybko następowały jakieś zmiany odnośnie właśnie naszej tutaj pracy, odnośnie załadunków czy rozładunków. Także ogólnie mamy na naczepie towar do trzech punktów. Zmierzamy właśnie do pierwszego i na pierwszy rozładunek mamy czterysta pięćdziesiąt sześć kilometrów. Wiadomo, że dzisiaj tam nie dojedziemy, więc za jakieś No, za jakieś cztery pięć godzin będziemy pewnie szukać już miejsca. I tak będzie ciężko, bo to już będzie późny wieczór. Ale awaryjnie, wiadomo, staniemy na autohofie. No zobaczymy. Póki co jedziemy sobie na spokojnie. Cieszymy się bardzo, bo no bo dzień jest coraz dłuższy, słuchajcie, siedemnasta dwadzieścia siedem, a tutaj jeszcze tak widno, także naprawdę to mega, mega nas cieszy i właśnie w takim pozytywnym nastroju pędzimy sobie.
I udało nam się znaleźć, słuchajcie, stację, a powiem wam, że było ciężko, bo jesteśmy w takich rewirach, że tutaj praktycznie już nic nie było. Co prawda na samej stacji nie stoimy, mamy tam gdzieś miejsce z boku, ale jest, to najważniejsze. Idziemy pod prysznic właśnie. A i jeszcze muszę dodać, że nie na tej stacji jest, słuchajcie, prysznic, tylko tam za mostem jest Aral. Więc takie spacerki sobie tutaj uskuteczniamy. Ale czasami tak bywa. No najważniejsze, żeby było miejsce, bo, bo już straciliśmy nadzieję, że w ogóle znajdziemy coś wolnego. Ale no tak jak mówiłam, uff, udało się. Słuchajcie, to trzeba pokazać. Prysznic w spoko stanie, naprawdę. I wyobraźcie sobie, że no co prawda troszeczkę ciasny, ale naprawdę w dobrym stanie i kosztuje dwa pięćdziesiąt od osoby. No to nam się podoba, przyznaję. Fajnie.
Every sunrise brings a brand new light, chasing dreams that dance into the night. With every moment I discover and play, embracing the magic of a new day, new beginnings in every little way. New day, new ways, let's start again. With hope in our hearts, let our journey begin. We'll conquer the fears that held us in place. With every new dawn, we find our grace. I step outside, the world feels alive.
Tak sobie jedziemy, a tutaj patrzcie, szron. Tutaj zimno. Ile jest stopni, kochany?
Ale na szczęście nie jest na minusie póki co. Ale klimat się zepsuł, było jedenaście stopni, słuchajcie, wczoraj. Nawet nad ranem było ciepło, jak startowaliśmy. A tutaj wszystko takie jeszcze w mrozie. Niedobrze, niedobrze. Chciałam wam pokazać. U góry stoi jakaś maszyna. Nie wiem.
Praca dla ludzi o mocnych nerwach naprawdę.
<laughs> Dokładnie. To już trzeba mieć nerwy ze stali. O rany. I, i, powiem wam szczerze, że ja mam jakieś lęki teraz yy, w momencie, kiedy mamy przejechać tą drogą. Mam wrażenie, że ten sprzęt zaraz się sturla. Misiu, gaz do dechy, dobra? Uciekamy.
Stoimy pod górkę, wiesz, jesteśmy mega ciężcy, więc...
O. No, ale tak powiem wam, że przerażająco to wygląda. O, o. Czy to nie spadnie? Jeju. Trzyma się, dobra. Ominęliśmy to. I dojechaliśmy. Trzeba się ciepło ubrać. Jeszcze nie byliśmy na tej firmie.
Skręć w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
Więc nawet nie wiem, gdzie tu się wjeżdża, bo tu jest dla osobówek parking. To chyba nie tutaj. No powiem wam, że słabe tutaj oznakowania na tej firmie. Nie było w ogóle znaku, jak się jakby wjeżdża pod firmę, gdzie jest parking dla ciężarówek. Dopiero jak się wyjeżdża pod tej części biurowej, no to pojawia się znak. No dziwne, dziwne. Parkujemy, idziemy zlokalizować tradycyjnie biuro. Biuro przed nami. Widać je. Tutaj mamy, tu mamy większy rozładunek niż na tej drugiej firmie.
Tak, tutaj zrzucamy pięć palet, a na drugiej firmie tylko dwie.
Ale jest teraz ciepło się zrobiło. Słuchajcie, ja tak mówiłam, że taki mróz, ale wcale tak mroźno nie jest, nie?
Nie, nie czuję się tak, no.
Jest ciepło, naprawdę. Jest przyjemnie. Wszystko wiemy. W prawo, w prawo, rampa numer osiem. Ale nie będę tutaj nagrywać, ponieważ jest zakaz, także tylko pokażemy Wam wjazd.
I dojechaliśmy. Jesteśmy już na miejscu. Idziemy teraz do biura. Nie możemy podjechać na miejsce, gdzie mamy właśnie się rozpakować, ponieważ stoi tam ciężarówka z naszej firmy. Tam kolega właśnie, widzimy, ma rozładunek, sztaplarka tam śmiga. Także my idziemy zgłosić, że, że jesteśmy i że możemy właśnie rozpocząć rozładunek. Pokażemy dokumenty tradycyjnie. No i skorzystamy z toalety, no bo jest to toaleta. I dzisiaj niestety nie rozładują nas. Jesteśmy za późno. Zaprosili nas jutro tutaj od godziny szóstej. Także na tę chwilę nasz dzień pracy się kończy, ale to jest na tę chwilę, bo wiecie jak to w transporcie. Zaraz może coś się tutaj urodzić. Póki co stoimy, czekamy. I mamy poranek, chwilę po szóstej. Idziemy znowu zarejestrować się. Tutaj pobierzemy taki dokumencik i musimy iść do drugiego biura. Tam bardziej już w głębi. Jesteśmy prawie że punktualnie. I tak jak mówiłam, wypełniliśmy taki malutki dokument. I teraz musimy podejść tutaj do tego biura w tym kontenerku. I, i tam panowie wyznaczą rampę. Zazwyczaj właśnie tutaj chyba rampa numer dwa. Pod tą zazwyczaj podjeżdżamy, prawda? I to na tyle. Tutaj akurat jakąś końcówkę towaru mamy, także chwila, moment i będziemy rozpakowani. I już jesteśmy rozpakowani. Trwało to jakieś, nie wiem, dziesięć minut. Wstawiliśmy wodę, czekamy na kawę, na yerbę i czekamy do ósmej na kolejne zlecenie. Być może przyjdzie po ósmej, a być może przyjdzie nieco później. To się wszystko okaże. Może trochę poleżymy jeszcze. Zobaczymy. Póki co mamy, mamy jeszcze trochę wolnego czasu. Słuchajcie, u nas śniadanie. Przyznam szczerze, że godzinkę sobie pospaliśmy jeszcze. Teraz czas na śniadanie. Czas na, na kawę inkę. O, ja mam ochotę, słuchajcie, na kawę inkę. Na szczęście wzięłam ją ze, so- ze sobą. O, możesz wyciągnąć mi mleko owsiane od razu.
Dobrze.
Tak, bo tutaj właśnie wymyślamy, co my zjemy na to śniadanie. Na co my mamy ochotę, kochany?
Ale na śniadanie.
E, na...
<laughs> Ale ze śniadania, z rzeczy śniadaniowych. Co tam patrzysz?
Nie, nic, nic. E, tak patrzę w przyszłość.
<laughs> O, i jak? Jest kolorowo.
No jest szaro. <laughs>
No weź. Ale tylko w dzisiejszą przyszłość Łukaszek tak patrzy.
Tak, nie, patrzę tak. Pogodę, bo miała być ładna, a jest brzydka, ale jest, ale będzie ładniej dzisiaj, tak. Dzisiaj będzie ładniej.
To mówi pogodynka Łukaszek. To co jemy na to śniadanie, Misiek?
No czym chata bogata.
Uuu, wiecie, bo to pierwszy tydzień. To jest z czego wybierać. Za dużo tego, słuchajcie, bo Łukaszek się zastanawia. Patrzy w lodówkę i nie wie, co wyciągnąć. Dobrze, mamy. Serek jednak?
A ty?
No ja zaraz sobie coś, tą wędlinę wegańską chyba wezmę.
Wyciągnąć się od razu?
Tak, a jest tam pod ręką?
Jest.
Słuchajcie, ja wiem, że większość osób, które nas tutaj ogląda, to są mężczyźni. I ja wiem, że wy kochacie mięso. Ja też kochałam i też jadłam bardzo dużo mięsa, nawet jadłam flaczki. Ale odkąd jestem wegetarianką, wiadomo, tego mięsa nie jem. To jest wędlina czosnkowa i ona jest mega pyszna. Bardzo polecam. Jeżeli chcecie spróbować czegoś wegetariańskiego, polecam tę wędlinę. Serio. Zasmakuje Wam. Tak wiecie, dla urozmaicenia menu. Nie namawiam aż tak bardzo, bo wiem, że mięsożercy to się śmieją trochę z takich rzeczy, ale może, może się skusicie. Jest naprawdę smaczna. I co dalej? Pomidorek jest, tam jest szczypiorek,
Jest. Jest.
sól himalajska jest, wszystko jest. Dobrze, zaczynamy śniadanie.
Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. My już częściowo dzisiaj po pracy. Popracowaliśmy dosłownie trzydzieści pięć minut dzisiaj, bo mieliśmy rozładunek na szóstą rano, który już ogarnęliśmy. I mamy informację, że mamy wolne. Musimy się znowuż wypauzować, bo mamy o szesnastej godzinie kolejny załadunek, tutaj dwa kilometry obok w firmie. I lecimy w okolice Rostoku, a jesteśmy w Ulm teraz, więc mamy jakieś osiemset kilometrów.
do przejechania.
Fajna trasa.
Fajna, spokojna i to już jest plan na weekend z racji tego, że rozładunek mam dopiero z niedzieli na poniedziałek, więc do tej pory musimy tam gdzieś dojechać, także bez ciśnienia. No, a teraz idziemy sobie spokojnie na kawkę.
Jakieś jeszcze zakupy, może pieczywo weźmiemy.
Tak, jeszcze jakieś drobne zakupy weźmiemy, bo tak generalnie też wszystko mamy. Eee, no i idziemy sobie chillować. Może się zdrzemniemy, chociaż ciężko będzie tak w ciągu dnia, wiecie, jak człowiek wyspany, nic nie porobił, nie zmęczył się, więc ciężko będzie, ale zobaczymy. A ten załadunek to też trochę potrwa, bo w tej firmie, do której będziemy jechać się pakować, to tam ten załadunek trochę, trochę czasu się odbywa, więc dwie, trzy godzinki będziemy jeszcze mieli pod rampą. Więc póki co idziemy na kawę.
Sun's up, sky's blue. Got nothing on my mind, just wanna have a good time, feeling free. No stress, gonna make the most of this day. There's no time to waste. People all around are feeling the same. We're dancing in the streets, no need to explain. Hands up in the air, we're living life carefree. Every second counts, so just come and join me. Leave your worries at
I dojechaliśmy. Króciutki dystans na maksa. I powiem Wam szczerze, że mocno wierzymy w to, że jednak załadują nas troszeczkę wcześniej dzisiaj niż o dziewiętnastej. I będziemy czekać trzy godziny. W ogóle pracuje bardzo fajny chłopak w biurze, Polak, ale urodzony w Niemczech.
Ronald.
Tak. Pogadaliśmy chwilę, troszeczkę nam opowiedział swoją historię. Bardzo miły, bardzo pomocny, zawsze nam tutaj jakby pomoże, zagada, więc miło, naprawdę. Podstawiamy się pod rampę siedemdziesiąt siedem, no i mamy trzy godziny jeszcze czekania, więc coś zjemy, jakiś obiadek. I co my tutaj mamy na obiad dzisiaj? Vegetal, taka nazwa. Burrito łagodne, danie warzywne na bazie grochu z sosem czosnkowym. Czas przygotowania około pięciu minut. To jest taki, powiem Wam, gotowiec. Wzięliśmy, wzięliśmy takie dwa opakowania tak naprawdę awaryjnie. Staram się takich rzeczy naprawdę nie jeść. Ale dzisiaj przyznam szczerze, że nie chce nam się robić czegoś bardziej konkretnego, więc wjeżdża właśnie takie burrito. Zobaczymy, jak to smakuje, bo kupiliśmy właśnie to danie pierwszy raz. Na zdjęciu wygląda całkiem dobrze, a jak smakuje? Yy, Zaraz zobaczymy. No, takie danie z Carrefoura. Na Carrefourze Express je kupiliśmy. Zobaczymy. Damy znać, czy zjadliwe. Tak wygląda To danie. Tutaj oczywiście dołożyłam sobie majonez, ponieważ jestem olbrzymią fanką majonezu. Naprawdę olbrzymią. I w smaku jest całkiem, naprawdę całkiem dobre. Także jako takie szybkie danie, gdzie nie ma czasu tak naprawdę na przyrządzenie jakiegoś konkretnego obiadu czy kolacji, myślę, myślę, że się spoko sprawdza. Dobre, naprawdę. Jeszcze tylko dodam, że czosnku praktycznie w ogóle nie czuć. Także naprawdę fajny, łagodny smak. Można zjeść.
Słuchajcie, no my już po załadunku. Dosyć sprawnie jak na tą firmę dzisiaj poszło, bo niespełna dwie godziny czekaliśmy na załadunek. I kiedy podjechaliśmy do biura po dokumenty, to się okazało, że mamy A D R. Mamy tysiąc czterysta bodajże punktów, tam ponad tysiąc czterysta punktów. No i musimy mieć tablicę. My mamy uprawnienia na A D R-y, tam, także to nie mamy jakby żadnego problemu, tylko jest mały problem, że nie mamy z przodu tabliczki pomarańczowej. Na naczepie jest, ale z przodu nie ma i teraz jest problem tego typu, co z tym fantem zrobić. Też podejrzewamy, że nasze biuro nie wiedziało w ogóle o tym, że, że to będą A D R-y, no i teraz wyjaśniają tą całą sytuację. Nie możemy się na razie ruszyć, póki ta sytuacja nie zostanie wyjaśniona. No więc zobaczymy, bo jest... Tak, tak, no już mówię, że z tyłu. E, więc mamy całą naczepę rzeczy. To są różne, taki zlepek różnego towaru to na paletach. Więc no czekamy i, no i robi się mały kłopot, bo, bo mówię, tutaj nie mamy z przodu tabliczki, chyba że dadzą nam naklejkę jakąś. No ale podejrzewam, że w ogóle ta firma nie zgłosiła naszej firmie, że to będą A D R-y. Więc no czekamy, bo może się z tego powodu urodzić dosyć poważny problem. No nic, zaraz Was o tym poinformujemy, co dalej. Powiem Wam, że podziwiam tych kierowców za umiejętność manewrowania w takich momentach. No szacun, szacun dla nich.
No słuchajcie, i tak jak mówiliśmy, się robi mały kłopot. Musimy wrócić teraz do biura i powiedzieć, że niestety możemy zabrać tylko towar do tysiąca punktów. Więc nie wiem, jak to się wszystko rozwinie, bo jesteśmy spakowani takim, taką drobnicą tak naprawdę. I nie wiem teraz, czy będziemy się ustawić, <laughs> pewnie będziemy musieli się ustawić z powrotem pod rampą i będzie przypakowywanie jakieś. No, ale to zajmie znowu czas, bo to jest naprawdę dużo tego drobnego towaru. No, tak jak mówiliśmy, z, niby z niedużego, z pierdoły, a robi się poważny kłopot. No nic, idziemy do biura, zobaczymy, co, co biuro na to. E, no montujemy, montujemy, dostaliśmy tabliczkę. E, mamy tabliczkę, użyczyła nam tutaj firma. Montujemy. No i może sytuacja będzie opanowana. Dla nas jest też nie na rękę, żeby się teraz przepakowywać, bo wiecie, to jest wszystko czas. E, a jak to mówią, e, czas to więcej wolnego, nie? W naszym przypadku. No dobra, okej.
Udało się zorganizować tabliczkę. Fajnie, to jest lepsze niż, wiecie, przypakowywanie teraz towaru. Miło z firmy strony bardzo. Aha, mieliśmy te trytytki? Jak to się do-, dokładnie nazywa?
Tak, tak, tak.
Może ktoś będzie wiedział. Znał.
Różnie jak.
Jak? Trytytki?
Znaczy no różnie jak to mówią. Ja to mówię na to trytytki, tak niektórzy też mówią.
Aha, tutaj Łukaszek wyjaśnia, że on mówi na to trytytki, ale może ktoś używa innej nazwy. Kiedyś słyszałam, że jakieś tam chyba są inne nazwy na te takie plastikowe gadżety. Fajnie, że się udało. Mega, mega fajnie.
Może mało profesjonalnie to wygląda, no ale jest.
Ważne, że jest, bo w razie kontroli, wiecie, to są akurat bardzo ważne rzeczy. Okej, mamy to. Tabliczka jest zamontowana. Kochany, powiem ci to. Good job. Leci, le, lecimy, tak, tak, tak.
Lecimy, to szkoda czasu. Wyjechaliśmy, udało nam się. Eee, dostaliśmy tabliczkę, którą właśnie tutaj z przodu przymocowaliśmy i dzięki temu zaoszczędziliśmy dużo czasu, bo tutaj jak właśnie tak rozmawialiśmy między sobą, że jakbyśmy mieli się teraz przepakowywać, to obstawialiśmy, że gdzieś najmniej te dwie trzy godziny byśmy byli znowuż do tyłu.
Bo też nie wiadomo, gdzie ten towar, który musieliby wyciągnąć, gdzie on się znajdował na naczepie. Więc, więc to troszeczkę mogłoby zająć czasu. No a tak to, tak to już, już jedziemy, także jest fajnie, co prawda z półtora godzinnym opóźnieniem, bo, bo te decyzje <laughs> trwały właśnie tyle czasu. No ale dobrze, najważniejsze. Jedziemy, mamy do celu osiemset kilometrów, ale nie spieszymy się, bo tak naprawdę, tak jak już mówiliśmy wcześniej, rozładunek mamy na dopiero z niedzieli na poniedziałek, więc sporo tego czasu jeszcze mamy. Więc mysza zaczyna, zaczyna i tak umówiliśmy się, że co dwie godzinki się będziemy zmieniać, żeby to jakoś nam leciało. Więc pierwsze dwie godzinki robi mysza w załączonym obrazku. Więc lecimy.
Moi drodzy, my zaczynamy weekend i co? I
No i niestety w tym odcinku już się z wami żegnamy.
przykro nam.
Przykro nam, ale spokojnie. Za parę dni się widzimy.
Tak, już w środę widzimy się ponownie w kolejnym odcinku, także do zobaczenia.
Cześć.